Dzisiaj na testach takie tajemnicze urządzenie. To, co jest wygaszone, oczywiście nas nie interesuje. To, co jest podświetlone, to jest właśnie element, o którym za chwilę sobie powiemy. No i takie on ma oznaczenie. Sony ECM-B1M, bo o tym właśnie będziemy mówili, to jest nowe wcielenie mikrofonu, który jest montowany do urządzeń Sony na gorącą stopkę. Ja nie będę tutaj ukrywał, że jestem fanem i posiadam jedno ze starszy model po prostu ECM XYST1M. Ja go pokazywałem bodajże na TestHubie, tak więc można sobie też do tego wrócić. I tutaj mamy dość ciekawe rozwiązanie. Dlaczego ja w ogóle stosuję tego typu rozwiązania, nie jakieś zewnętrzne mikrofony innych firm, tylko akurat się decyduję na rozwiązania Sony, to oczywiście zaraz powiem. Jak widzicie, mamy tutaj pokazaną charakterystykę, z jaką to urządzenie będzie pracowało. Jest to mikrofon kierunkowy, czyli mamy taką super kierunkową charakterystykę. Mamy również charakterystykę, która trochę więcej zbiera z otoczenia, ale również mamy charakterystykę, można by ją nazwać dookólną, gdzie zarówno osoba będąca przed mikrofonem albo osoba będąca za mikrofonem będzie mogła tutaj dość dobrze być słyszana. Przechodzę teraz do samego mikrofonu. Otrzymujemy go właśnie w takim ładnym pularesiku. Na mikrofon nałożona jest osłona, która będzie nam dodatkowo, a może przede wszystkim osłaniała mikrofon w momencie, kiedy będziemy nagrywali audio gdzieś w wieczne dni. Sama osłona w prosty sposób jest do ściągnięcia. Jeżeli jej nie potrzebujemy, to również możemy się jej pozbyć. Jak widzicie, mikrofon ma dość ciekawą budowę. Każde to kółeczko to jest jeden osobny mikrofonik. Na podstawie tych wszystkich danych, które będą zbierane z tych mikrofonów, układ, który znajduje się w środku, będzie to odpowiednio przetwarzał tak, żeby właśnie można było wybrać charakterystykę. Gorąca stopka. O co to chodzi z tą gorącą stopką? Jak widzicie, na stopce mamy całą masę różnych kontaktów i te kontakty będą odpowiadały za komunikację tego mikrofonu z urządzeniem i co najważniejsze, dzięki tym kontaktom również jesteśmy w stanie taki mikrofon z naszego urządzenia zasilić. Również ten mój starszy model również był wyposażony w tego typu rozwiązania. Ja je przetestowałem już niejednokrotnie i muszę przyznać, że to się sprawuje. Wiele osób, profesjonalistów, którzy często nagrywają relacje, ja używam to głównie do relacji vlogowych, często ma tak, że albo bateria im w mikrofonie siądzie, albo zapomną czegoś przełączyć, albo nie podłączą mikrofonu z aparatem dodatkowym przewodem i tu zawsze na tym styku powstaje problem. Dzięki temu, że mamy to w ten sposób zrealizowane, z tego problemu rezygnujemy. Również samo mocowanie, jak widzicie, jest wykonane na takiej gumie, czyli w momencie, kiedy gdzieś z tym mikrofonem chodzimy, to również nie będą no, związane z tym nieprzyjemne dźwięki nanosiły się na ścieżkę audio, tą, którą będziemy rejestrowali. Tak jak powiedziałem, osłona przeciwwiatrowa w bardzo prosty sposób zakładana, w prosty i pewny sposób, czyli tutaj nie będzie problemu, że gdzieś ta osłona nam spadnie, bo naprawdę ona dość mocno się trzyma. Widzicie, że w przypadku mojego poprzedniego mikrofonu ja sobie tutaj zakleiłem taśmą, bo on był zabezpieczony tylko taką nakładką, ale ta nakładka niestety była zbyt luźna i często mi ta osłona spadała. Tutaj zauważyłem, że jest to zrobione lepiej i nie powinniśmy mieć tego problemu. Może ja ją zdejmę, żebyśmy sobie zobaczyli, co jest na tych przełącznikach. Pierwszy przełącznik to jest digital i analog. Tak naprawdę z większością aktualnie pracujących urządzeń będziemy pracowali w trybie analogowym, czyli analogowo przerzucamy sygnał do aparatu, który obrabia już w przetworniku analogowo-cyfrowym i nagrywa to jako ścieżkę dźwiękową. Opcja digital, czyli cyfrowego nagrywania, jest dostępna w najnowszych modelach Sony, czyli tak naprawdę w Alfie 4 R, która teraz wyszła i to jest chyba jeden aparat aktualnie, który będzie współpracował z tym urządzeniem przy przełączniku w wersji digital. Tak więc no ja będę testował na analogu, bo Alfy 4 nie mam do dyspozycji. Kolejny przełącznik to jest przełącznik, którym będziemy wybierali charakterystykę, czyli jeżeli nagrywamy kogoś z przodu, to charakterystyka ta superkierunkowa. Jeżeli chcemy trochę włączyć tła, to wkładamy opcję pośrednią, a jeżeli chcemy już dookólnie, to oczywiście ustawiamy opcję ostatnią i wtedy będziemy mieli możliwość nagrywania wszystkiego, co się dzieje dookoła tego mikrofonu. Bardzo fajna opcja, jeżeli sami jesteście prowadzącym wywiad, stoicie za kamerą, a naprzeciwko stoi osoba, z którą ten wywiad prowadzicie, ewentualnie jeżeli kręcicie vloga i tego vloga sobie automatycznie komentujecie. Mnie by się przydała jeszcze opcja zupełnie w drugą stronę, żeby tylko można było nagrywać komentarz zza aparatu, bo tak najczęściej robię. Kolejna opcja jest to filtr. Filtr, pierwsza opcja to jest noise cancelling, czyli mamy wbudowany specjalny procesor DSP, który będzie nam próbował szumy otoczenia odciąć i nagrywać tylko to, co jest w charakterystyce właśnie kierunkowej. Drugi to jest klasyczny low cut filter, czyli w momencie, kiedy nagrywamy coś na wietrze, możemy dodatkowo włączyć ten low cut filter, aby te najniższe tony po prostu odciąć, żeby one nie były nagrywane.
Kolejna opcja to tłumik 0, 10 i 20 dB oraz możliwość regulacji poziomu audio. Mamy tryb auto albo mamy tryb manualny i przy trybie manualnym mamy to pokrętło, które mam nadzieję i tak wygląda, jest dobrze zabezpieczone, czyli przez przypadek raczej nie jesteśmy w stanie tego przestawić. Pochodzi ciężko, jest dość mocno zagłębione, tak więc możemy również manualnie, jeżeli mamy taką potrzebę, sobie szybko wyregulować poziom, jaki ten mikrofon rejestruje, albo po prostu szybko załączyć tłumiki, które są dostępne. Sama instalacja w zasadzie na wszystkie urządzenia Sony, w tym momencie Alpha 7 Mark III i tutaj jest chociażby RX100, na którego również mogę ten mikrofon zainstalować, na RX10 również go założycie. Już teraz widzę, że w momencie, kiedy mówiłem Alpha 4, to chodziło mi oczywiście o Alpha 7 Mark IV R. Także poprawiam się od razu, żebyście nie musieli wy tego robić w komentarzu. Mój skrót myślowy w ten sposób właśnie zadziałał. W prosty sposób instalujemy to właśnie na stopce i zakręcamy tym pierścieniem, tak więc mikrofon jest już dobrze osadzony, ale widzicie, w momencie, kiedy ja go ruszam, on nie generuje żadnych dodatkowych dźwięków. Za chwilę postaram się dołączyć do tego materiału właśnie to, co będę tym mikrofonem rejestrował i myślę, że na podstawie takiej recenzji będziecie mogli wyrobić sobie zdanie, czy to urządzenie będzie Wam potrzebne, czy Wam potrzebne ono nie będzie.
Idealne warunki na test tego zdechłego chomika. Na razie jest włączona charakterystyka dookólna. Zaraz postaram się włączyć charakterystykę kierunkową. Stanę z drugiej strony. Teraz no myślę, że jestem pod wiatr, ale zrobimy też obrót taki. W ogóle mam nadzieję, że będzie widać, jak tu wieje, bo drzewa się pochylają bardzo. Jak nie będzie słychać, to będzie przynajmniej widać. Tak to mniej więcej wygląda. Charakterystyka jest teraz, tak jak powiedziałem, dookólna. Pies Cytryna sobie leży i obserwuje, co my tu takiego nienormalnego robimy. Bo to chyba chore jest, że gościu sam do siebie gada. To udajmy, że gadam do ciebie i proszę bardzo, jest gotowy pies do czochrania. Ale to nie teraz, Cytryna, później poczochramy. I zaraz może w tej samej charakterystyce, w tych samych ustawieniach, może teraz dobra. Kolejna opcja, low pass filter, który może nam zredukować dodatkowo to huczenie wiatru. Też obracam trochę, żeby z każdej strony mógł sobie ten wiatr na ten mikrofon polecieć. Ja cały czas stoję z tyłu za aparatem. I teraz może nieco wyżej go uniosę i włączę charakterystykę kierunkową od frontu. Z tyłu pewnie ucichłem troszeczkę.
Ale staję przed aparatem. Chyba będzie... O, tak trzeba go ustawić. Mam nadzieję, że mnie widać, bo nie mam nikogo, kto by mi akurat pomógł. Jest low pass filter, ale przestało wiać. Czekam na jakiś podmuch. Znowu wieje dość mocno. Mówię z przodu, odległość trochę więcej niż wyciągnięta ręka do aparatu. I zaraz jeszcze może wyłączę teraz low pass filter na off. O, i teraz arcy mocno wieje, aż widzę, że chcę zerwać aparat. Charakterystyka kierunkowa, czyli na moją paszczenkę emitującą dźwięk pod wiatr, bo wiatr wieje mi w plecy, czyli super mocno w mikrofon. Teraz ten wiatr wieje. Myślę, że z 70-80 km na godzinę. Taki typowy, typowy morski. I jeszcze raz włączam low pass filter, bo akurat mocno wieje. Zobaczymy, czy to nam coś pomoże. Taki test. Jeszcze z daleka mogę z większej odległości pomówić. Będę się teraz oddalał i będę się zbliżał teraz do kamery. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Może ona powinna być, o, ja powinienem być mniej więcej na takiej wysokości, chyba żebym był w kadrze. No jeżeli nie wykadrowane, to sorki. Charakterystyka dookólna. Piesek na nas szczeka, ale głównie chodzi o to, że podczas spaceru nie testujemy dzisiaj stabilizacji obrazu, ale testujemy, czy mikrofon jest wygłuszony, jeśli chodzi o dźwięki nieprzyjemne, które mogłyby się zdarzać, kiedy jest zainstalowany już na aparacie i się porusza na tym amortyzującym uchwycie. Myślę, że będzie ok. Wiatr jest wyczuwalny, tak więc też może delikatnie być go słychać. Pora na testy, jak mikrofon będzie zbierał w charakterystyce kierunkowej. Z jednej strony jest ulica, a z drugiej strony będę stał ja. Zaraz po drugiej stronie ścieżki rowerowej. I zobaczymy, jak te dźwięki z samochodów jadących z tyłu przy tej dość ruchliwej, może nie o tej godzinie ulicy, będą wpływały w momencie, kiedy ustawimy sobie charakterystykę mikrofonu taką, która ma eliminować te złe dźwięki. Czyli charakterystyka kierunkowa skierowana na mnie, z tyłu jadące samochody. Akurat jest dość duży ruch i zobaczymy, jak to będzie wpływało na nagranie. Teraz przełączę, zaczekam na kolejną falę ruchu ze świateł na opcję pośrednią, nie dookólną i zobaczymy, jak będzie wyglądało na opcji pośredniej. Charakterystyka pośrednia, znowu duży ruch. Jest wyłączony, zresztą macie zdjęcie, specjalnie robię każdego ustawienia, żeby potem sobie porównać, jak to było zrobione. Jest to wszystko na ustawieniach manualnych zrobione, nie z automatyczną regulacją poziomu. Teraz charakterystyka pośrednia, a zaraz przechodzimy w dookólną. Gdzie?
Tak.
A teraz charakterystyka dookólna.
Gdzie powinno być bardzo dobrze słychać ten ruch, który odbywa się za plecami mojego operatora, który mi pomaga dzisiaj w tej akcji. Włączona jest opcja noise cancelling, charakterystyka znowu kierunkowa, skierowana na mnie, czyli te dźwięki, które są z tyłu, z ulicy, powinny być dużo mniej odczuwalne niż te dźwięki, które wydobywają się z mojej paszczy. Znowu charakterystyka pośrednia pomiędzy dookólną a kierunkową. Tym razem włączona funkcja noise cancelling i zobaczymy, jak mikrofon sobie poradzi z wychwytywaniem dźwięków otoczenia. I ostatnia opcja noise cancelling, charakterystyka dookólna, czyli tutaj oprócz tego, co ja mówię, to zupełnie dobrze powinny być słyszalne o właśnie te dźwięki z tej drogi, która jest za nami. Mam nadzieję, że to chyba wszystkie ustawienia, jakie mogłem wytestować, zostały wytestowane.